Dzisiejszy dzień to święto tych wszystkich, których na co dzień nie widać na rynku kapitałowym, a którzy ciężko pracują, aby tak jak wyglądają, wyglądały obroty na warszawskiej giełdzie, wolumeny kontraktów i to, co się dzieje na rynku Catalyst, rynku New Connect. Również ze strony infrastruktury posttransakcyjnej miałam okazję i przyjemność przede wszystkim wręczyć nagrody dla dwóch podmiotów, właściwie w dwóch kategoriach, w takich obszarach, które biznesowo rozwijamy. Ale również podziękowałam pięknie wszystkim uczestnikom, którzy są uczestnikami Krajowego Depozytu i, i uczestnikami rozliczającymi K D P W C C P za cały rok ciężkiej pracy, którą na rzecz tego rynku wykonywali. Muszę przyznać, że rynek kapitałowy jest jak taki klaster, jest pewnym systemem naczyń połączonych. Bez siebie byśmy nigdy daleko nie zaszli.